Witam z tej strony Rafhart. Dzisiaj, tak jak obiecałem, zobaczymy okiem modelarza, jak wyglądają kultowe ciężarówki PRL-u z De Agostini. Jak wiecie, ja nie jestem kolekcjonerem, <laughs> tylko modelarzem, ale mają coś w sobie te, kurcze, malutkie ciężarówki. Znaczy one nie są takie małe, bo mamy tutaj tego stara i on ma jakieś 14 cm, czyli ani mało, ani dużo, nie jest ani 7,2, ani 3,5. Z drugiej strony, gdybym miał kolekcjonować, to właśnie coś takiego jak to. No, to też nie jest 4,8, nie postawię tutaj jakiegoś samolotu obok niego, że niby przyleciał i coś tam rozładowuje. Też podpowiedzieliście, że przydałaby się jakaś tutaj dioramka. Dioramkę zawsze można zrobić, nie? No dobra, słuchajcie, co dostajemy? Dostajemy takie fajne plakaty Lublin 51, to już taki bardziej wojskowy, to już bardziej w moim stylu taki ten Lublin jest. Jelcz 315M to coś w rodzaju tutaj zmiennicy. Też widywałem takie samochody, kurczę no. Stary już jestem. <laughs> Star 20, tego akurat nie pamiętam z autopsji, ale tak jak powiedziałem, mój dziadek na podobnej maszynie jeździł. A co jest tutaj, jeśli chodzi o prenumeratę, co się dostaje? Więc tak, tutaj jest ZIŁ 130 MMZ. Powiem Wam tak, to jest jakaś wywrotka, zaraz otworzymy, zobaczymy jak to wygląda w ogóle w 4K, to będzie to widać. I tu jest ten Star 25. I teraz tak, ten kolor jest bardzo podobny do koloru mojego pierwszego samochodu. Moim pierwszym samochodem był Maluch. <laughs> Ale tam dużo z tego malucha nie zostało. Nie. Miałem reflektory, miałem od Sereny, migacze od Wołgi. Takie różne dziwne rzeczy miałem w tym samochodzie. I chyba jako pierwszy miałem, no dobra, wyświetlacz ciekłokrystaliczny w maluchu. Tak, można było coś takiego zrobić. Dobra, przechodzimy. <clears throat> Tutaj jest opis całej kolekcji ciężarówek. Samochodu dziadka nie widzę. Samochodu dziadka nie widzę, ale to może się kolekcja rozwinie i coś będzie jeszcze wydane. Tam gdzieś można znaleźć. Tutaj jest jakaś tekturka i tutaj tutaj jest ZIŁ 130. Kurczę, fajnie to wygląda. Powiem Wam, że <laughs> coraz większą ochotę mam złożyć jakąś ciężarówkę. W sensie, że nie skolekcjonować, tylko złożyć. Ale skolekcjonować i ją przerobić, przemalować. No, jak na tą skalę to nie wygląda to jakoś super źle, ale też super rewelacyjnie też to nie wygląda. I także Gdyby ktoś z modelarzy, no wiadomo, że to można zrobić lepiej, tylko trzeba mieć zapał, chęć i tak dalej. No wiem, że z kartonu się robi, wiem, że teraz się ktoś tutaj chwalił, że już zaraz niedługo będzie Star w 3 piątce. Ale powiem wam, że ten wygląda, nawet zobaczcie ten tutaj znaczek Stara, całkiem efektownie. Skrzynia ładunkowa, taka w miarę wyglądająca. Taki za nowy on jest, nie? Bardziej gustowałbym w czymś takim. O, ten Start W25, czyli wywrotka. O, to jest coś takiego, co właśnie czym jeździł mój dziadek. Będę musiał tu sobie to poczytać. Czyli tak, dostajemy model, jeżeli tutaj kolekcjonujemy, jeżeli zamówimy sobie tą kolekcję, dostajemy model, dostajemy plakaty, dostajemy książki. Dobra, słuchajcie, bo już tutaj <clears throat> czas biegnie. A nie chciałbym tego jakoś tak specjalnie długo przedłużać, bo ładna pogoda jest na zewnątrz. Można dronem polatać. <laughs> Można 7TP podbudować, różne rzeczy można porobić. Dobra, przerwa. Tadam! Powiem wam tak. Jest czar. <laughs> Czar PRL-u. Pamiętam, że w PRL-u nigdy nie było i rodzina z Francji przysłała nam kiedyś paczkę, w którym był taki właśnie w takiej skali 1:43, taka ciężarówka i miał napis Milano Amsterdam. Pamiętam jak dziś. Taka biała, biała burta i to była zabawka mojego dzieciństwa. Znaczy ona gdzieś stała wyżej, bo tutaj dziadkowi i rodzice stwierdzili, że raczej się tym nie będę bawił, bo to jest za drogie. A teraz mogę spełniać <laughs> swoje marzenia i <laughs> jak ktoś napisał dzisiaj, tak, to jest oko człowieka, który miał rysoraki, nie? Zobaczcie, tutaj jest... Zrobimy sobie zbliżenie i obejrzymy na zbliżeniu, jak to w ogóle wygląda. Powiem wam, że ja właśnie doszedłem do jeszcze jednego wniosku. Jak to jest z tą prenumeratą. Z tą prenumeratą to jest tak, że nie trzeba o tym pamiętać. Wystarczy zapłacić. <laughs> I wtedy, no i powiem wam, że całkiem nieźle, gdybym był dzieciakiem. Albo, ale tu nawet jest jakiś taki, jakieś nawet takie niby udające, że coś tutaj ten, tego. No nie, no słuchajcie, jakoś źle to nie wygląda, tak? Wygląda mniej więcej jak samochód, który... O, tu koło tutaj mu się o, to chyba można przesunąć. Wygląda mniej więcej jak samochód, który ma przedstawiać. Nawet koła są krzywe, no bo <laughs> w oryginale też były. O, zobaczcie, tu nawet jest wydech na czarno zaznaczony. No to szacun, szacun. To takie rzeczy jak wydech z czarną dziurą normalnie, bo to się normalnie nie robiło. Nie, zobaczę, sprawdzimy, czy w baku jest jeszcze paliwo.
Nie, no słuchajcie, powiem wam tak. Jeśli ktoś ma sentyment, to te modele naprawdę nie wyglądają źle i są ciężkie. To nie jest plastic fantastic. Koła są gumowe. Nie ma, co prawda nie ma jakiegoś resorowania, ale powiem wam. I to tutaj widać, że można porządzić. Można to na przykład tutaj odczepić ładnie. Tutaj jakąś rdzę dać. Także tu taki, powiem wam, kurczę, BGA. BGA to chyba bydgoskie gdzieś tam w mojej okolicy. Więc nie jest źle. Także tutaj mamy też metalowy, też mamy tutaj wydech, zobaczcie. Wydech jest też opanowany. Bomba jak dla mnie. No, słuchajcie, i tak by to wyglądało. Chyba w zbliżeniu macie tutaj jeszcze jest skala, nazwa modelu. Całość jest... O, tutaj są specjalne te, żeby... A może rozbierzemy jednego, co? <laughs> Dobra. Okej, słuchajcie, to by było na tyle. Więc widzieliście, jak wyglądają modele, co dostajemy z tym i jakby ktoś był zainteresowany, to może sobie taką prenumeratę zamówić i pobawić się w przerabianie później tego. Dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.